Jest napój, który może naprawdę odciążyć Twoje nogi i wspierać krążenie, a potrzebujesz tylko jednego kubka dziennie. Wielu seniorów zmaga się z obrzękami, uczuciem ciężkości czy skurczami łydek i myśli, że to po prostu wiek. Ale prawda jest taka, że wcale nie musisz się z tym godzić. W tym filmie opowiem Ci, dlaczego po pięćdziesiątym roku życia nogi wymagają szczególnej troski i jak prosty poranny rytuał może pomóc w ich lepszym funkcjonowaniu. Pokażę Ci, co daje picie odpowiedniego napoju rano, jakie składniki wspierają żyły i naczynia krwionośne oraz jakie efekty możesz zauważyć już po kilku tygodniach. Zostań ze mną do końca, bo dzięki temu dowiesz się, jak w prosty sposób poczuć większą lekkość w nogach, zmniejszyć obrzęki i wesprzeć krążenie na co dzień. To wiedza, która może naprawdę poprawić Twój komfort życia. Wystarczy zacząć od jednego kubka dziennie. Po pięćdziesiątym roku życia nasze nogi zaczynają wymagać szczególnej troski i to nie jest przypadek. Z wiekiem naczynia krwionośne tracą swoją elastyczność, a zastawki żylne, które działają jak małe zawory, nie pracują już tak sprawnie jak dawniej. Krew zamiast swobodnie płynąć w górę, zaczyna się zatrzymywać w dolnych partiach nóg. Efekt? Obrzęki, uczucie ciężkości i ból, który potrafi zepsuć cały dzień. U kobiet ogromne znaczenie mają też zmiany hormonalne po menopauzie. Spadek estrogenów sprawia, że żyły są jeszcze bardziej podatne na przeciążenie. Do tego dochodzi styl życia. Lata spędzone na siedząco przy pracy albo wielogodzinne stanie na nogach odciskają swoje piętno. Nie bez znaczenia jest też masa ciała. Każdy dodatkowy kilogram to większe obciążenie dla stawów, żył i całego układu krążenia. Dlatego po pięćdziesiątym roku życia problemy z nogami pojawiają się częściej i stają się bardziej dokuczliwe. To właśnie w tym momencie codzienna profilaktyka zaczyna mieć ogromne znaczenie. I tu właśnie wchodzi w grę prosty poranny rytuał – kubek napoju, który wspiera krążenie i pomaga nogom zachować lekkość. Jednym z najważniejszych elementów dbania o zdrowe nogi jest odpowiednie nawodnienie. Mało kto zdaje sobie sprawę, że odwodnienie potrafi być jednym z głównych winowajców uczucia ciężkości i bólu nóg. Gdy pijemy za mało wody, krew staje się gęstsza i wolniej krąży. To dodatkowo obciąża żyły, które i tak po pięćdziesiątym roku życia pracują mniej sprawnie. Brak nawodnienia wpływa też na układ limfatyczny. Płyn, który powinien być odprowadzany z tkanek, zaczyna się zatrzymywać. To prowadzi do obrzęków i uczucia rozpierania w łydkach czy kostkach. Często myślimy wtedy, że winna jest pogoda albo zmęczenie, a tak naprawdę organizm po prostu domaga się wody. Warto pamiętać, że z wiekiem uczucie pragnienia słabnie. Seniorzy piją mniej, bo nie czują potrzeby, a tymczasem ciało wciąż potrzebuje około jeden i pół do dwóch litrów płynów dziennie. Pierwsze oznaki odwodnienia to sucha skóra, zmęczenie, zawroty głowy i właśnie ciężkie nogi. Dlatego tak ważne jest, by dzień zaczynać od napoju, który nie tylko uzupełni płyny po nocy, ale też dostarczy składników wspierających krążenie. To prosty krok, który robi ogromną różnicę.
Poranny napój ma szczególne znaczenie, bo to właśnie rano organizm najbardziej potrzebuje wsparcia. Po całej nocy spędzonej bez picia jesteśmy odwodnieni, a krew staje się gęstsza. Pierwszy kubek płynów działa jak sygnał do startu. Uruchamia metabolizm, wspiera krążenie i przygotowuje ciało na cały dzień. Dla nóg to ogromna ulga. Wypicie napoju rano sprawia, że krew łatwiej krąży, a limfa szybciej odprowadza nadmiar płynów. To oznacza mniej obrzęków w ciągu dnia i mniejsze uczucie ciężkości wieczorem. Nie chodzi tylko o samo nawodnienie. Odpowiedni napój może dostarczyć witamin, minerałów i antyoksydantów, które wzmacniają ściany naczyń krwionośnych, zmniejszają stan zapalny i wspierają elastyczność żył. To tak, jakby dać nogom codzienną porcję ochrony od samego rana. Wielu seniorów zauważa, że kiedy zaczynają dzień od właściwego napoju, nogi są lżejsze, mają więcej energii, a nawet skurcze nocne pojawiają się rzadziej. To pokazuje, jak duże znaczenie ma ten prosty poranny rytuał. Skoro już wiesz, że poranny napój może realnie wspierać zdrowie nóg, czas przyjrzeć się jego składnikom. To właśnie one decydują o tym, że nogi stają się lżejsze, mniej obolałe i mniej podatne na obrzęki. Pierwszym kluczowym składnikiem jest witamina C. To ona wzmacnia ściany naczyń krwionośnych i pomaga w produkcji kolagenu, który odpowiada za ich elastyczność. Jej naturalne źródła to cytrusy, papryka, truskawki czy natka pietruszki. Drugim ważnym elementem są bioflawonoidy, czyli naturalne związki roślinne działające jak tarcza ochronna dla żył. Znajdziesz je w jagodach, winogronach czy skórce cytrusów. Wspierają krążenie i zmniejszają skłonność do obrzęków. Nogi po pięćdziesiątym roku życia często cierpią też z powodu skurczów. Dlatego tak ważny jest potas i magnez. Potas pomaga regulować gospodarkę wodną w organizmie, a magnez rozluźnia mięśnie i zmniejsza bolesne napięcia. Źródłem są banany, pomidory, fasola, orzechy czy nasiona. Nie można zapominać o antyoksydantach. Chronią naczynia przed uszkodzeniem i spowalniają procesy starzenia. Zielona herbata, imbir czy jagody to świetne dodatki do napoju. Połączenie tych składników sprawia, że zwykły kubek porannego napoju staje się naturalnym wsparciem dla nóg. Działa jak codzienna profilaktyka, a przy tym jest prosty i smaczny. Przejdźmy teraz do konkretnych propozycji napojów, które możesz wprowadzić do swojej porannej rutyny, aby wesprzeć nogi i całe krążenie. Pierwsza propozycja to woda z cytryną i natką pietruszki. Cytryna to źródło witaminy C i antyoksydantów, a natka pietruszki dostarcza bioflawonoidów i działa lekko moczopędnie, co pomaga zmniejszać obrzęki. Drugi napój to napar z pokrzywy. To zioło od wieków znane jest z właściwości oczyszczających i wspierających układ moczowy. Regularne picie pokrzywy poprawia gospodarkę wodną w organizmie i odciąża nogi. Trzecia opcja to herbata z głogu. Głóg wzmacnia naczynia krwionośne, poprawia krążenie i działa uspokajająco na serce.
To doskonały wybór dla seniorów, którzy chcą wspierać nie tylko nogi, ale i układ sercowo-naczyniowy. Czwarta propozycja to woda z dodatkiem imbiru. Imbir poprawia krążenie, działa rozgrzewająco i przeciwzapalnie. Wystarczy kawałek świeżego korzenia zalany ciepłą wodą, by stworzyć prosty i skuteczny napój. Piąty napój to woda z jagodami albo sok z aronii. Owoce te są bogate w bioflawonoidy, które uszczelniają naczynia i chronią je przed uszkodzeniem. Każdy z tych napojów można przygotować w kilka minut i włączyć do codziennego poranka. Najważniejsze, żeby pić je regularnie. To właśnie systematyczność sprawia, że nogi naprawdę odczuwają różnicę. Najlepsze efekty daje nie jednorazowe wypicie napoju, ale włączenie go do codziennej rutyny. Na szczęście to naprawdę proste. Zacznij dzień od kubka wybranego napoju zaraz po przebudzeniu, jeszcze przed śniadaniem. Organizm po nocy jest odwodniony, więc płyny wchłaniają się wtedy najlepiej, a składniki odżywcze szybciej trafiają do krwiobiegu. Jeśli trudno ci pamiętać, ustaw przypomnienie w telefonie albo przygotuj składniki wieczorem. Dzięki temu rano wystarczy zalać cytrynę, imbir czy zioła ciepłą wodą i masz gotowy napój w kilka chwil. Ważne, by pić go spokojnie, małymi łykami. To nie ma być obowiązek, tylko mały rytuał, który zacznie dzień od czegoś dobrego dla zdrowia. Po kilku dniach regularności zauważysz, że organizm sam zacznie się domagać tego kubka rano. To właśnie konsekwencja i powtarzalność sprawiają, że nogi naprawdę poczują różnicę. Najciekawsze w tym prostym porannym rytuale jest to, że efekty można zauważyć szybciej niż się wydaje. Już po tygodniu regularnego picia odpowiedniego napoju wiele osób czuje większą lekkość w nogach. Obrzęki wieczorem są mniejsze, a skurcze nocne pojawiają się rzadziej. To pierwszy sygnał, że żyły i układ limfatyczny pracują sprawniej. Po miesiącu zmiany są jeszcze wyraźniejsze. Skóra nóg może wyglądać zdrowiej, bo lepsze krążenie oznacza lepsze odżywienie tkanek. Nogi mniej bolą przy dłuższym staniu czy siedzeniu, a energii w ciągu dnia jest więcej. Przy dłuższym stosowaniu, na przykład po kilku miesiącach, ten rytuał staje się naturalną częścią dbania o siebie. Regularne nawodnienie i dostarczanie witamin, minerałów oraz antyoksydantów działa nie tylko na nogi, ale i na cały organizm. To inwestycja w zdrowie żył, serca i krążenia, która daje realne korzyści każdego dnia. Mały kubek o poranku to naprawdę duży krok do tego, by cieszyć się sprawniejszymi, lżejszymi i zdrowszymi nogami. Żeby poranny napój naprawdę działał, warto pamiętać też o tym, czego lepiej unikać. Najczęstszym błędem jest nadmiar soli w diecie. Sól zatrzymuje wodę w organizmie i powoduje, że nogi szybciej puchną, nawet jeśli pijesz zdrowe napoje. Dlatego lepiej ograniczyć solenie potraw i częściej sięgać po zioła czy naturalne przyprawy. Drugim problemem jest zbyt mało ruchu. Nawet najlepszy napój nie zastąpi pracy mięśni łydek, które działają jak pompa wspierająca krążenie.
Jeśli spędzasz dużo czasu w pozycji siedzącej, rób przerwy na krótkie spacery czy kilka prostych ćwiczeń. Warto też uważać na nadmiar kawy i alkoholu. Kawa w dużych ilościach odwadnia, a alkohol dodatkowo obciąża wątrobę i serce, co nie sprzyja zdrowiu nóg. No i najważniejsze – regularność. Jeśli pijesz napój tylko od czasu do czasu, efekty będą niewielkie. Dopiero codzienny rytuał sprawia, że składniki mogą realnie wesprzeć Twoje żyły i krążenie. To połączenie zdrowych nawyków z jednym kubkiem rano daje najlepsze rezultaty. Jak widzisz, sekret zdrowych nóg po pięćdziesiątym roku życia wcale nie musi być skomplikowany. Jeden kubek porannego napoju może zrobić ogromną różnicę. Od zmniejszenia obrzęków, przez lżejsze nogi, aż po lepsze krążenie i więcej energii na co dzień. To prosty rytuał, który nie wymaga drogich suplementów ani skomplikowanych diet, a działa, jeśli jesteś konsekwentny. Pamiętaj jednak, że najwięcej korzyści daje połączenie. Odpowiedni napój, ruch w ciągu dnia, zdrowa dieta i chwile regeneracji. Wtedy twoje nogi naprawdę odwdzięczą się lekkością i sprawnością. Spróbuj wprowadzić ten nawyk już od jutra i obserwuj efekty krok po kroku. A jeśli film był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj FitFakt. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków o zdrowiu po pięćdziesiątce i poznasz więcej prostych sposobów, które realnie poprawiają jakość życia. Dbaj o swoje nogi każdego dnia, bo to one niosą Cię przez całe życie.